Dziś zajmiemy się tematem grupowania dat w tabelach przestawnych. Mam tabelę, z której chcę zrobić tabelę przestawną, w której sprawdzę, ile transakcji będę mieć w poszczególnych okresach, najpierw w miesiącach, a później spróbuję zrobić to samo, tylko w kwartałach. Wstawiam sobie tabelę przestawną, wstawię ją tutaj do istniejącego arkusza obok danych. Wrzucę datę i numer transakcji na przykład, żeby sprawdzić liczbę tych transakcji. Mam dane pogrupowane w miesiące, widzę, że po rozwinięciu również pogrupowane mam w dni. Zmienię to tak, wyłączę te dni, zostawię same miesiące. OK. Mam dane, tabelę przestawną, która pokazuje mi, w którym miesiącu ile transakcji zostało dokonanych. Chcę zrobić taką samą tabelę, ale w kwartałach. Zaznaczam sobie dane, wstawiam ponownie tabelę przestawną, wstawię ją obok tej, którą już utworzyłam i ponownie wrzucam datę i numer transakcji. Chcę teraz zmienić grupowanie na kwartały i uwaga, co się wydarzyło. W obydwu na moich tabelach przestawnych grupowanie zmieniło się jednocześnie, a ja chcę mieć w jednej tabeli miesiące, a w drugiej kwartały. Co w takiej sytuacji? Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że Excel korzysta z jednej pamięci, tak? Ma wspólną pamięć jakby dla obydwu tych tabel przestawnych, dlatego że korzystamy z tych samych danych. Da się to wyłączyć. W tym celu musimy skorzystać z kreatora tworzenia tabeli przestawnej. Ten kreator jest narzędziem, które było podstawowym narzędziem do tworzenia tabeli przestawnej w starszych wersjach Excela. Wtedy Excel nie korzystał z tej samej pamięci. Zostało to dopiero od wersji chyba 2013 zastosowane, żeby tą pamięć operacyjną zmniejszyć, żeby pliki nie ważyły tak dużo, ale w tej sytuacji my akurat potrzebujemy tą pamięć rozdzielić. Gdzie znaleźć kreatora? Kreator nie jest dostępny tutaj w zakładce wstawianie. Musimy go sobie dodać do widoku. Dostosujemy sobie w tym celu pasek narzędzi szybki dostęp, wybieramy więcej poleceń. Tu wybieramy polecenia, których nie ma na wstążce, dlatego że to polecenie normalnie tu nie występuje. I musimy znaleźć sobie kreatora tabeli przestawnej. Dodajemy tego kreatora do paska narzędzi szybki dostęp, zatwierdzamy OK. No i znów zaznaczamy dane i tym razem przechodzimy do kreatora. Wyskakuje nam okno kreatora, gdzie znajdują się dane, jest to lista lub baza danych programu Excel, jaki raport chcesz ustawić, utworzyć, tabela przestawna, tu się zgadza, klikamy dalej. Zakres mamy już złapany danych, przechodzimy dalej i tu jest to kluczowe pytanie.
Nowy raport może zużywać mniej pamięci, jeśli będzie oparty na istniejącym raporcie, który został utworzony z tego samego źródła danych. Czy chcesz, aby w nowym raporcie były używane te same dane? I tu właśnie nie chcemy, żeby to były używane te same dane, więc klikamy nie. Tworzymy w istniejącym arkuszu tabelę przestawną i klikamy zakończ. Zobaczmy. Wrzucam raz jeszcze daty, wrzucam numer transakcji i tutaj już zresztą widać, że korzystamy z oddzielnej pamięci. Tutaj mogę sobie śmiało zostawić miesiące, tutaj mam kwartały i w tym momencie te dwie tabele nie są już od siebie wzajemnie zależne.